Czy kiedykolwiek czułeś, że jest w tobie coś, co po prostu nie pasuje do tego życia? Nostalgia, który nie ma adresu, strach, który nie ma źródła, zdolność, która jest po prostu pojawił się, jakby pochodził z miejsca, którego nie pamiętasz, ale twoja dusza nigdy zapomniałem. Wyobraź sobie przez chwilę, że stoisz przed starym lustrem. Nie odzwierciedla teraz tylko twoja twarz, ale warstwy i warstwy historii, w których żyłeś innym razem, w innych ciałach, w innych podróżach. A każda refleksja szepcze, czy kiedykolwiek byłem tu już wcześniej? Dzisiaj będziemy chodzić po głębokiej, niemal świętej ziemi. Przyjrzyjmy się ośmiu znakom ukryte oznaki reinkarnacji. Znaki, które często odczuwałeś, ale o których nigdy nie wiedziałeś interpretować. Tu nie chodzi o ciekawość duchową. Chodzi o tożsamość. Chodzi o zrozumienie, dlaczego, że czujesz to, co czujesz, dlaczego kochasz to, co kochasz, dlaczego boisz się tego, czego się boisz. Chodzi o odkryj, ile żyć przeżyła twoja dusza i co wciąż próbuję ci powiedzieć. Zanim przejdziemy dalej, krótka przerwa. Jeśli tego rodzaju duchowa podróż dotyka czegokolwiek, pozwól, aby w tobie ten kanał stał się częścią twojej ścieżki. Twoja rejestracja wzmacnia nasze wspólne światło i pozwala mi kontynuować tworzenie treści, które przemawiają do głębi swojej duszy. Teraz tak, przejdźmy dalej. Są tacy, którzy mówią, że duch jest jak wieczny podróżnik przechodzący przez portale uczenia się, wracając do tematu, gdy lekcja wymaga jeszcze dopracowania. Jogoc. Czasami te portale pozostawiają ślady, fragmentaryczne wspomnienia, emocje, które nie należą do chwili obecnej spotkania, które wydają się być zjazdami. W tym filmie nie będziemy rozmawiać o abstrakcyjnych teoriach. Porozmawiamy o prawdziwych markach, doświadczeniach wyczuwalne, subtelne znaki, które przebijają zasłonę zapomnienia i odsłaniają cząstki o kto byłeś. Przygotować. To, co za chwilę rozpoznasz, może zmienić twój sposób działania, widzi nie tylko przeszłość, ale także cel twojego obecnego życia. I zanim przejdziemy do pierwszego znaku, weźcie głęboki oddech, bo niektórych prawd nie ma, przychodzą jako odpowiedzi, ale jako wspomnienia. Są uczucia, które rodzą się jeszcze zanim doświadczymy czegoś, co je usprawiedliwia. Są emocje, które przybywają jak starożytne fale, przynosząc siłę, która nie dorównuje historia, którą pamiętasz. To tak jakby wejść do zupełnie nowego miejsca, a jednak poczuj ucisk w klatce piersiowej, niewytłumaczalną tęsknotę, znajomość, która nie ma sensu dla umysłu, ale ma to sens dla duszy.
Wiele osób nosi w sobie te emocjonalne wspomnienia, nie zdając sobie z tego sprawy. Pojawiają się w proste chwile. Zapach wywołujący głęboki smutek, krajobraz, który budzi natychmiastową radość, piosenka, która wywołuje łzy bez racjonalnego powodu. Te reakcje intensywne i nieproporcjonalne do kontekstu należą do najstarszych i najbardziej powszechnych milczycie, że przeżyliście już doświadczenia w innych egzystencjach. Pamięć ciała zostaje wymazana. Pamięć mózgu ulega reorganizacji, ale pamięć o dusza to pozostaje. Nie przedstawia się w postaci wyraźnych scen, ale wrażeń, a dusza nie używa słów, wykorzystuje wibracje. Więc kiedy czujesz coś, czego nie masz, ma swój początek w tym życiu, jakby otwierały się wewnętrzne drzwi, portal łączący tych, którzy dziś jesteś tym, kim byłeś kiedyś. Są ludzie, którzy noszą niewyjaśnione lęki, takie jak lęk wysokości, głębokiej wody, zamkniętych miejsc. W wielu tradycjach duchowych obawy te są rozumiane jak echa przeszłych zgonów lub traumatycznych doświadczeń przeżywanych w innym ciele. Odpodobnie nagłe talenty mogą być również zapisami poprzednich wcieleń. Kogoś, który nigdy nie studiował muzyki, ale gra naturalnie. Ktoś, kto uczy się języka z niezwykłą łatwością. Ktoś, kto ma zdolności manualne i wydaje się, że dotrzymuje mu kroku od zawsze. Te wrażenia to nie przypadek, to ślady. Są energetycznymi sygnaturami innych podróży. A kiedy zaczniesz je rozpoznawać, coś w tobie się budzi. Rodzaj cichego wspomnienia, jakby chciał powiedzieć: tak, już to przeżyliśmy. A najciekawsze jest to, że im bardziej witasz te doznania, tym bardziej się one stają jasne. Tak jakby dusza, uświadamiając sobie, że jesteś gotowy, zaczęła odsłaniać więcej kawałki siebie. Oddychaj, bo kolejny znak jeszcze bardziej pogłębia to przejście między życiami. Są spotkania, które wydają się powszechne, ale tak nie jest. Czasami patrzysz w oczy kogoś po raz pierwszy i coś w tobie rozpoznaje siebie. To nie jest współczucie, przyciąganie, ani przypadek. To tak, jakby dwie stare historie ponownie się zetknęły, gdyby dwie ścieżki, które kiedyś szły obok siebie w innym życiu, spotkały się ponownie w tym kontynuować to, co pozostało do zakończenia. Te natychmiastowe połączenia są jednym z najpotężniejszych znaków reinkarnacji. I nie muszą być romantyczni. Mogą to być przyjaźnie, które rodzą się w ciągu kilku minut i które łączą bez wysiłku, tworzą więzi tak naturalne, że wydają się być kontynuacją czegoś, co nigdy się nie zaczęło, przynajmniej nie w tym życiu. Kiedy tak się dzieje, zawsze pojawia się poczucie „już cię znam”, nawet jeśli nie da się wyjaśnić przyczyny. Wierzymy w duchowość, jeśli dusze, które szły razem, mają tendencję do odnajdywania się nawzajem ponownie.
Nazywa się je grupami dusz, towarzyszami podróży, którzy na zmianę w różnych rolach podczas wcieleń, czasami jako rodzina, czasami jako przyjaciółmi, czasami jako nauczyciele, a nawet jako wyzwania. Cel jest zawsze ten sam – wspólna ewolucja. Wiele osób twierdzi, że kiedy spotykają kogoś takiego, czują natychmiastowy komfort, jakby wrócili do domu. Inni odczuwają niewytłumaczalny impuls do troski, chronić, uczyć lub uczyć się. Wciąż są takie spotkania, które wywierają wpływ przeciwnie. Nagła niechęć, nieuzasadniony niepokój. Ponieważ dusze, które miały intensywne konflikty, łączą się również, aby rozwiązać to, co pozostało nierozwiązane. Co ciekawe, podczas tych spotkań dialog toczy się bez wysiłku. Cisza ci nie przeszkadza, a energia pasuje. Wydaje się, że istnieją synchroniczności, podobne myśli, wspomnienia równolegle. To tak, jakby dusza mówiła: w końcu wróciłeś. Połączenia te nie powstają przypadkowo. Są to zjazdy zaplanowane przed wcieleniem, portale, które otwierają się, aby kontynuować starożytne pakty. Im bardziej to rozpoznajesz standardem, tym głębsze staje się zrozumienie, że nic, absolutnie nic, nie jest losowe. Przygotować. Następny sygnał ujawnia coś jeszcze bardziej tajemniczego. Wspomnienia tego objawiać się nie w umyśle, ale w ciele. Ciało jest pierwszym domem duszy, ale jednocześnie ostatnim, o którym należy zapomnieć. Dlatego też jeden z najbardziej intrygujące oznaki reinkarnacji pojawiają się nie w umyśle, ale w materii. Są fizyczne doznania pojawiające się nie wiadomo skąd, jak małe, zapomniane echa, dreszcz bez emocji, oczywisty powód, powtarzający się dyskomfort w określonej części ciała, a nawet łagodny ból, który pojawia się w nieoczekiwanych momentach, jakby coś tam niósł wspomnienie, które nie należy do tego życia. Wiele osób zgłasza znamiona w miejscach wzbudzających wrażliwość, emocjonalne lub fizyczne. Inni opisują ucisk w klatce piersiowej podczas wchodzenia do określonych środowisk, napięcie w dłoniach podczas patrzenia na określone narzędzia lub niewyjaśniony dyskomfort przed pewnymi przedmiotami. To tak, jakby ciało reagowało przed świadomością, pamiętając o czymś, czego oczy jeszcze nie mogą zobaczyć. Z duchowego punktu widzenia obecne ciało może nosić subtelne zapisy urazów, chorób lub niezwykłe doświadczenia z poprzednich wcieleń. Nie jako kara, ale jako przypomnienie. Jakby dusza powiedziała: oto była historia i nadal musi być uhonorowany, zrozumiany lub uzdrowiony. Wrażenia te manifestują się również jako naturalne zdolności fizyczne. Osoby, które już rodzą się z imponującą koordynacją, precyzją manualną, łatwością tańca, walki, tworzenie, manipulowanie instrumentami, Wszystko to może być efektem wspomnień cielesnych zgromadzone. Nowe ciało uczy się szybciej, ponieważ tak naprawdę stara dusza już to wiedziała. Inną wspólną cechą jest odczuwanie dziwnego fizycznego oporu w określonych miejscach. Mosty, góry, wysokie okna, głębokie morze. Wiele z tych fobii jest interpretowanych jako rezonanse przeszłych zgonów, traumatycznych przeżyć, które zostały zapisane w pole energetyczne duszy. Te znaki nie muszą cię przerażać. Przeciwnie, są zaproszeniami. Zaproszenia do oglądania do siebie głębiej, aby rozpoznać, że jesteś stworzony nie tylko z tego, co przeżyłeś, ale także tego, czego doświadczyła twoja dusza przed materią. A jeśli czujesz, że twoje ciało reaguje bez wyjaśnienia, pamiętaj, czasami ciało pamięta wcześniej obudzić sumienie. Następny znak prowadzi nas do jeszcze bardziej tajemniczego portalu. Snów, które nie są tylko marzenia. Są sny, które są po prostu wymieszanymi obrazami, fragmentami nieświadomości. Ale są inne. To nie wygląda na sny. Pojawiają się jako kompletne sceny ze szczegółami. Zapachy, dialogi, emocje tak żywe, że budzisz się z poczuciem, że wróciłeś gdzieś. Nie o tym, że sobie to wyobrażałem. Kiedy to się stanie, możesz nie marzyć o czymś nowym, ale pamiętać o czymś starym. Marzenia, które się powtarzają, miejsca, których nigdy w życiu nie odwiedziłeś, ale które znasz tak, jakby mieszkał tam. Nieznane twarze, które budzą uczucie, tęsknotę, a nawet ból. Scenariusze, historie, które opisujesz dokładnie, nawet bez ich studiowania. Te sny noszą typowy podpis duchowych wspomnień, które pojawiają się, gdy zasłona pomiędzy wcieleniami jest wyrafinowany. W duchowości stan snu postrzegany jest jako portal. To jest, gdy racjonalny umysł cisza i dusza wyraża się swobodniej. Mówi symbolami, scenami, metaforami, a czasem przez dosłowne wspomnienia. Wiele tradycji głosi, że kiedy śpimy, ponownie odwiedzamy miejsca, w których już mieszkamy, spotykamy znajome dusze i dostęp fragmenty doświadczeń, które ukształtowały to, kim jesteśmy dzisiaj. Są też sny, które niosą ze sobą emocje utrzymujące się przez cały dzień. Bezprzyczynowy smutek, spontaniczna radość, głęboka nostalgia. Nie liczy się fabuła, ale emocje, ponieważ dusza komunikuje się nie tylko za pomocą obrazów, przemawia poprzez wibracje emocjonalne. Inny typ powszechnym marzeniem o reinkarnacji są sny książkowe, te, które się wydają całe rozdziały historii, która toczy się noc po nocy. W nich nie zachowujesz się jak widza, ale jako bohatera, z sumieniem, wyborami, a nawet relacjami. To jest jakby przeglądano stare życie, strona po stronie. Te sny nie wymagają skomplikowanej interpretacji. Proszą, żeby ich wysłuchano.
ponieważ dusza odsłania wspomnienia nie po to, żeby robić wrażenie, ale żeby integrować, żebyś zrozumiał, co nadal musi się zagoić, uwolnić lub kontynuować, przygotować. Za następnym znakiem wkraczamy na terytorium, na którym czeka cię życie wskazówki, które wydają się zbiegiem okoliczności, ale są czymś znacznie więcej. Są chwile, kiedy życie wydaje się wyznaczać scenę wokół ciebie. Czy myślisz o pojawia się ktoś i ta osoba? Liczba zaczyna się powtarzać tygodniami. Symbol, fraza, imię pojawia się wszędzie, jakby wszechświat tego próbował zwróć na siebie uwagę. Te zbiegi okoliczności, które nie są zbiegami okoliczności, są synchronizacje, duchowe znaki, które próbuje ujawnić coś głębokiego. W wielu tradycjach synchroniczność to cichy dialog pomiędzy duszą a ścieżką. Kiedy dusza przeżyła wiele żyć, rozwija się w niej szczególna wrażliwość rozpoznać te wyrównania. To tak, jakbyś widział pewne wzorce już wiele razy. Razy, że teraz świecą intensywniej, prowadząc twoje kroki niemal niewidoczny. Czasami synchronizacja przychodzi jako potwierdzenie. Myślisz o zmianie kariery i tego samego dnia widzi trzy różne wyrażenia mówiące o rozpoczęciu od nowa. Innym razem pojawia się jako ostrzeżenie. Dziwne uczucie połączone z powtarzającymi się sygnałami proszącymi o poczekanie lub zmienić kierunek. Istnieją także synchroniczności, które łączą się bezpośrednio ze wspomnieniami inne życia, starożytne symbole, specyficzne kultury, miejsca, które bez powodu zaczynają pojawiać się wokół ciebie. Im bardziej przebudzona dusza, tym silniejszy magnetyzm tych sygnałów. Nie przychodzą zaimponować ci. Przyjdź, żeby cię poprowadzić. Są jak małe latarnie na środku ulicy, drodze pokazując, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. I tu robię ważną pauzę. Jeśli ta treść zapewnia przejrzystość tak, rozważ subskrypcję kanału. To nie tylko pomaga algorytmowi, to pomaga, podtrzymajcie przy życiu tę duchową podróż, którą wspólnie zbudowaliśmy i która wciąż wam pozwala otrzymuj nowe filmy, które zagłębiają się w twój wewnętrzny proces. A teraz wróćmy do wątku historia, ponieważ synchronizacje to nie tylko wiadomości. Przypominają, że twoja dusza ma mapę, a mapa ta nie zaczęła się w tym życiu. Jest starożytny, rozległy, pełen powiązania rozciągające się na przestrzeni wieków. A następny znak ujawnia dokładnie, jak ta duchowa mapa kształtuje twoje cykle powtarzalne w tym wcieleniu. Istnieją wzorce, których nie wybierasz świadomie, ale które wydają się wybierać ciebie. Sytuacje, które się powtarzają, relacje przebiegające według tego samego scenariusza, wyzwania, które powracają jak fale, nawet gdy zmieniasz miasto, pracę, kręgi społeczne. To jest jakby życie nalegało, aby pokazać coś, o czym wie twoja dusza, ale umysł jeszcze tego nie wie zrozumiałe. Te powtarzające się cykle Są jedną z najbardziej oczywistych oznak reinkarnacji. Po drugie, różnorodnych tradycji duchowych, gdy nauka nie była ukończona przez całe życie poprzednich, powraca w tym istnieniu, dopóki nie zostanie zintegrowany. Nie jako kara, ale jako okazja. Dusza nie współpracuje z karą, pracuje całkowicie. Być może byłeś w kilku związkach, w których musiałeś się wycofać, aby zachować spokój. O ty sytuacjach, w których zawsze był stawiany w sytuacji, w której mógł kogoś uratować. Może spotkasz się powtarzająca się niesprawiedliwość, porzucenie, rywalizacja lub potrzeba obrony tych, którzy nie mają głosu. Ogot czasami nie rozumiesz, dlaczego tak się dzieje, ale dusza rozumie. To jest starożytny wzór proszący o uzdrowienie. W innych wcieleniach mogłeś być osobą, która wymagała zbyt wiele lub osobą, która milczała za dużo. Być może żyłeś na stanowiskach władzy lub bezbronności, a teraz do nich wróciłeś znaleźć równowagę pomiędzy tymi siłami. Dlatego niektóre motywy powracają jako lustra, aby pamiętać, co należy dostosować. Są też talenty, które się powtarzają. Ludzie, którzy wcielenie za wcieleniem niosą ze sobą impuls do nauczania, tworzenia, uzdrawiania, przewodzenia. Są to wzorce misji, co sygnalizują, jego istota przemierza wieki w tym samym kierunku. Powtórzenie nie jest błędem. To powołanie. Kiedy spojrzysz na te cykle z świadomość, uświadom sobie, że nie przyszli, żeby cię uwięzić, ale żeby cię uwolnić. Ponieważ wzorzec rozpada się dopiero wtedy, gdy nauka w końcu nabiera blasku. A kiedy to się stanie, zmieniasz się. A kiedy się zmienisz, zmieni się bieg całego twojego życia. Przygotuj się. Następny znak pokazuje, jak pewne miejsca wywołują tak głębokie wspomnienia, które wydają się rozdzierać zasłonę pomiędzy życiami. Są miejsca, które odwiedzasz po raz pierwszy, ale nie wydają się nowe. Jedna ulica, jedna plac, starożytna świątynia, otwarte pole. Nagle wszystko brzmi znajomo, jakby coś wracałeś i nie docierałeś. To dziwne i głębokie uczucie w tym samym czasie. Twoje ciało jest tam po raz pierwszy, ale twoja dusza wydaje się chodzić wokół tych rogów setki razy. Zjawisko to jest jedną z najsilniejszych oznak reinkarnacji. Miejsca, które budzą intensywne emocje, nostalgia, spokój, dyskomfort, tęsknota, niespodziewane łzy, są to zazwyczaj punkty, w których twoja dusza miała niezwykłe doświadczenia w innych egzystencjach. Czasem to tylko szczegół. Design okna, zapach drewna, dźwięk daleko od dzwonu. Innym razem chodzi o całe miejsce, jakby aktywował tajne drzwi w tobie. Wiele osób zgłasza, odwiedzając historyczne miasta, uczucie teleportacji emocjonalne, jakby obecne życie zeszło na drugi plan. Inni czują się obciążeni skrzynie, gdy widzisz ruiny, pola bitew, stare porty, wąskie uliczki. To nie jest turystyka, to jest uznanie, to spotkanie. Jest też odwrotnie.
Miejsca, które wywołują natychmiastową odrazę, nawet bez powodu. Pozorny. Miasta, z których czujesz potrzebę szybkiego wyjazdu. Domy, w których powietrze wydaje się ciężkie. Obszary powodujące niewyjaśniony niepokój. Te miejsca mogą, niosąc wspomnienia strat, konfliktów lub intensywnych sytuacji z poprzednich wcieleń. Dusza nie zapomina geografii. Przechowuje wewnętrzne mapy, niewidzialne ścieżki, energie, które aktywują się, gdy wracamy, nawet wieki później. Dlatego, kiedy miejsce głęboko cię porusza, warto zwrócić na nie uwagę. Ciało czuje, emocje odpowiada i dusza rozpoznaje. Miejsca, które budzą wspomnienia, nie tylko chcą robić wrażenie. Chcą, pamiętaj. Często też chcą dokończyć cykl, który pozostał otwarty. Przygotować. Następny znak jest jednym z najbardziej przemieniających. Kiedy dusza się budzi głęboko, że zaczniesz czuć, że zbliżasz się do końca wielkiego cyklu ewolucyjny. Jeśli dotarłeś tak daleko, to nie przypadek. Czujesz w sobie ból, być może stary, może stłumiony, aż prosi się o to rozpoznany. Ból duchowy, który niósł ciszę doznania, wspomnienia, które ty nigdy nie wiedziałem, jak to wyjaśnić, ale oni zawsze tam byli. Nic, co do tej pory słyszałeś, nie było satysfakcjonujące. To było lustro. Szept. Wołanie z własnej duszy. A jeśli w którymkolwiek momencie twoja klatka piersiowa się zacisnęła, twoje oczy stały się wilgotne lub pojawiło się uczucie starożytne przebudzenie, być może dzieje się tak dlatego, że jesteś jedną z tych dusz, które niosły już więcej niż że powinno i nadal próbuje zrozumieć dlaczego. Dlatego dziś zapraszam cię do pójścia o krok dalej. Głęboki krok. Niezbędny. Odkryj cyfrową książkę 9 duchowych bólów, które noszą stare dusze cisza. To nie jest zwykły e-book. To przewodnik. Mapa starych dusz, która odsłania ukryte rany, źródło twojego zmęczenia egzystencjalne i możliwe ścieżki uzdrowienia i przypomnienia sobie, kim naprawdę jesteś. Jeśli odczuwasz ból nie tylko w tym życiu, jeśli tęsknisz za miejscami, w których nigdy nie byłeś, jeśli nosicie znaki, których nikt nie widzi, to ta książka będzie twoim kolejnym krokiem. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Kliknij z otwartym sercem. Stare dusze też zasługują na odpoczynek. Być może wreszcie nadszedł twój czas na uzdrowienie. Są ludzie, którzy nawet młodzi noszą w oczach starożytną mądrość. Są jeszcze inni, nawet otoczeni bodźcami. Jasność rzeczy nie robi już na nich wrażenia pasażerowie. Czują w milczeniu, że już za dużo przeżyli, że już doświadczyli niezliczonych scenariuszy, że pewne emocje powtarzają się od eonów. To inne zmęczenie, nie fizyczne, nie psychiczne, ale zmęczenie duszy.
Wyraźny znak, że już to zrobiłeś, przeszedł wiele wcieleń. To poczucie duchowej starości objawia się jako dojrzałość, która nie istnieje, pasuje do wieku. Obserwujesz świat z większą cierpliwością, większym dystansem, większym jasność. Argumenty, które kiedyś cię trawiły, teraz wydają się błahe. Walczy z tym wydawały się pilne i straciły znaczenie. I pojawia się ciągłe uczucie, że nic naprawdę wygrywasz lub przegrywasz, po prostu się uczysz. Ludzie, którzy zgromadzili wiele żyć, zwykle okazują naturalne współczucie, a głęboki spokój, rosnący dystans. Nie dlatego, że się poddali, ale dlatego, że zrozumiałe. To tak jakby widzieli ten sam cykl tyle razy, że teraz wiedzą dokładnie, dokąd zmierza. A to przynosi pokój. Inną oznaką tej duchowej starości jest zmiana priorytetów. Dusza zaczyna szukać cisza, autentyczność, prosta głębia. Traci zainteresowanie konkurencją, nadmiar ze względu na hałas. Preferuj to, co niezbędne, wolę prawdziwego. Preferuj to, co odżywia. I od niemal nieuchronnie pojawia się pragnienie służenia, pomagania, uzdrawiania, a nawet prowadzenia, niż dyskretnymi gestami. Istnieje również ciekawe uczucie, że to życie w jakiś sposób zamyka lukę. Duży cykl. Nie wiesz, jak to wytłumaczyć, ale czujesz to. To tak, jakbym zamykał rozdziały, które zaczęło się na długo przed jego narodzinami. Jakby szycie się skończyło luźne historie, które obejmowały wieki. Jego jeśli znak nie jest końcem, jest kamieniem milowym. To dusza mówi, że osiągnęła poziom zrozumienia, które osiąga niewielu. Uznanie, że każde życie jest rozdziałem oraz aby rozdział ten był jednym z najważniejszych. Oddychaj, bo następny blok nie jest sygnałem. To koniec tej podróży i być może początek czegoś znacznie większego. Teraz, gdy przeszliśmy przez te 8 ukrytych znaków, być może czujesz coś, czego nie czujesz. Dokładnie pasuje do słów. Mieszanka uznania, zdumienia i ciszy wewnętrzne, które bardziej przypomina wspomnienie niż odbicie. Dzieje się tak dlatego, że kiedy mówimy o reinkarnacji, nie mówimy o teorii, mówimy o niej ty, czym żył, co czujesz, co twoja dusza nosiła przez wieki. Prawda jest taka, że życie nie jest linią prostą, ona jest kręgiem. Świetny cykl wykonany z przyjazdy i wyjazdy, uczenie się i zapominanie, spotkania i pożegnania. I każde wcielenie to tylko strona tej ogromnej księgi, którą sam wcześniej napisałeś urodzić się. Kiedy rozpoznajesz te znaki, nie odkrywasz czegoś nowego. Stajesz się pamiętając. Być może zauważyłeś, że pewne emocje są stare, że pewne lęki nie urodziły się teraz, że pewne miejsca wołają do ciebie, jakby cię znały. I jakie pewne spotkania to nie przypadek, ale spotkania. To nie powinno cię przerażać. Wręcz przeciwnie. Musi wzmocnić cię, ponieważ to oznacza, że nie jesteś zgubiony. Jego dusza nigdy nie zaginęła. Ona po prostu podąża ścieżką, którą zawsze podążała. Ścieżką światła, ewolucji i świadomość. Ten film nie kończy się tutaj. Otwiera drzwi, włącza światła. Zaprasza do spojrzenia do własnej historii z szacunkiem i głębią, wiedząc, że doświadczyłeś każdego wyzwania. To część znacznie większego planu niż sobie wyobrażałem. A zanim zakończymy, zostawiam bezpośrednie zaproszenie. Jeśli ta treść Cię dotknęła, jeśli subskrybuj kanał. Dzięki temu możesz nadal otrzymywać filmy, które napędzają Twoją duchową podróż i utrzymuje przy życiu społeczność poszukiwaczy, która rośnie każdego dnia. Twój gest ma większe znaczenie niż sobie wyobrażasz. A teraz zamknij na chwilę oczy. Poczuj ciszę pomiędzy słowami. I zadaj sobie pytanie nawet, a co by było, gdyby dusza nadal miała tajemnice, których nie mogliśmy zrozumieć? Może następna odpowiedź jest bliżej niż myślisz. Nie dźwigaj tego ciężaru samotnie. Daj sobie prawo do zrozumienia i przekształcenia tego, o co prosiła twoja dusza tak dawno temu. Zdobądź teraz swoją cyfrową książkę 9 duchowych bólów, które niosą stare dusze. W ciszy i odkryj, jak zastosować te głębokie nauki w swoim codziennym życiu. Uwaga! Zapasy są ograniczone i szybko się kończą. Kliknij teraz i rozpocznij swoją podróż w kierunku jasności, uzdrowienia i wewnętrznej siły, której pragniesz. Zasługuje na to.